Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Gorn, a to jest już piąty odcinek naszej serii Zagrajmy w Arcania Gothic cztery, jak to woli, Let's Play. Tak, no i w tym odcinku idziemy do tej wieży, tam do góry. No i zobaczymy, co chce, jak się ten koleś nazywał. Czekajcie. Yy, czekajcie, Garw, tak. Zaczynajmy. No i dobra. Mm, no i co mam tu opowiadać? Musimy tutaj pogadać pierw z tym, z tymi ziomeczkami. O, tu jest pierwszy. Router. Słuchajcie.
You're Rauter?
Damn straight, that's me.
Yy, ponoć wiesz, jak można się pozbyć bandytów.
I heard you had a plan for the brigands. You want to tell me about it?
Sure. Listen, if the brigands were just robbers, I'd slaughter them in no time. But some of them are friends, and I can't slaughter them too, can I?
You've got friends among the brigands?
Yes, damn it. Lorne and the other fishermen. They joined Darton and his henchmen because murderers sold their boats while they were at war. <laughs> The poor bastards.
Why did Murdra sell their boats?
I don't know exactly. I wasn't there.
Then why doesn't Murdra give the fishermen the gold she got for the boats?
Well, when Lorne came back from the war and heard what Murdra had done, he went mad and stole her wooden leg. <laughs>
Wooden leg? What wooden leg?
Murdra's late husband, Belgor, had a wooden leg. Murdra cares a lot about that leg. Yeah, it was a gift from the king, a souvenir. What do I know? <laughs> Women. Anyway, the two don't talk to each other anymore, right?
So, what's your plan?
Lorne takes the wooden leg back to Murdra, and Murdra gives the fishermen their gold for their boats. Then everything's fine. The fishermen can go fishing again, and I can slaughter them damn brigands at last. <laughs> Bingo!
Then go talk to Lorne.
Well, I did. But he doesn't trust me, 'cause I'm staying at the Cleaved Maiden with Murdra.
Do you want me to talk to Lorne?
Yeah, why not? You talk to Lorne. You're new around here and neutral, right?
Where is he?
Up there on the old watchtower, moping over his boats and staring at the damn sea.
Okej, więc musimy iść do góry, zapytać się o tą rzecz. Czekajcie, czekajcie. Okej, już ogarnąłem. Jest Lorn.
You're new here.
Yes, why?
Then maybe you're not in yet with that murderer. Maybe you'd be willing to help a desperate fisherman.
What do you want me to do for you?
I've lost a wooden leg. Sounds daft, I know. But I was furious at the time and pretty drunk. Can you look for it for me?
Why don't you do that yourself?
The goblins are getting more and more cheeky, and I'm a fisherman, not a fighter. But you look as if you know how to handle a weapon.
Dobra, szukam dla ciebie tej drewnianej nogi.
I'll help you with that wooden leg. Could you at least give me a few hints that might help me in the search?
It's somewhere on the hill, east of here, on Hog's Rock. Oh, it smelled of smoke and goblin piss, I remember that. And in the distance you can see the old watchtower.
I'll go and look for this leg then. You going to stay here?
No, I'm off to my hut on the beach. You'll find me there.
Okej, powiedział o drewnianej nodze.
Rota told me about the wooden leg. He thinks it's the one off Murdra's dead husband.
Yes, that's right. After my argument with Murderer, I nicked it from her for revenge.
Now you want to give the wooden leg back?
I want to exchange it for something else.
You want to exchange the wooden leg for gold?
Murderer may be attached to Belgore's leg, but believe me, she's much more attached to her gold, she is. I'll think of something that she's not quite so attached to.
What do you want to swap the wooden leg for?
Hey, I barely know you. Bring me that wooden leg, then we'll talk.
Dobra, więc trzeba przynieść tą nogę. I okej. Więc wyruszajmy. Jest na wschód od tej wieży. Ale teraz może z nim coś pogadamy. Zobaczmy, a tak w ogóle co tu porabiasz?
What are you doing around here anyway?
I'm stuck here because of those damn brigands, right?
I know, but why are you here in the first place?
I have a case full of personal things in Murderer's storage cavern. Well, I was going to fetch 'em and then go to war. But those brigand swine upset my plans. Cut off my way to the battlefield, right?
Where were you going to fight?
Well, in the Valley of Blood. We from the Fighters Guild heard that Lord Gawan was pushed back into the Valley of Blood by the Morytanians. We were going to help him and get him out of there, right?
No dobra. Tam takie e, nieważne. No i okej. Okay. E, mieliśmy przynieść mudrze te dwa słoiki miodu, czy coś takiego. O, krwiopica, zajmijmy się nim. Szybko. Tak. Szybko, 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 szybko i jest zabity. Jeszcze weźmy od niego rzecz, co ma. No i teraz ruszajmy dalej. Mm. Okej, tutaj jest jakiś koleś z wykrzyknikiem. To zapogadajmy z nim. To chyba ten koleś, co mamy od niego wziąć te dwa słoiki miodu.
Look at him.
Patrzcie go.
<laughs> What do you want here?
O, masz tu trochę miodu.
I heard you had some mead.
Poziom alejdą.
Well, looky here. We got a thirsty one. <laughs> You think you're gonna get what you want?
Dawaj dwa antałki miodu, zostawię ci gębę w jednym kawałku.
Just give me two kegs of mead, and I'll leave your face in one piece.
Hey, lads, look here. Somebody's looking for a walloping.
U, pojedynek.
He belongs to me.
Fajnie. Bardzo dobrze, pojedynek. Bardzo fajny teraz. Wreszcie, wreszcie jakieś wyzwanie. Ajajaj. I poziom od razu nabity. No i ostatni nam został. Główny chyba. Ło, zabrał nam H P. Jakim cudem. Dobra.
Enough.
Dość. Dawaj miód.
Hand me the mead.
Here, take it. I'm no longer thirsty.
Dobra. Spoko loko. I dobra, na wschód trzeba iść. Jeszcze tak, tutaj. A zobaczmy, co tutaj jest w ogóle. Zapiszmy sobie grę. Tak, dobra. Yy, chodźmy tu do góry, zobaczymy, co tu się dzieje. Zobaczymy w ogóle, co tu jest. O, dzik. A słabiutki jest. Nie no, czy silniejszy. Ło. Myślę, że atakuje. Yy, możemy już mm, dodać sobie Wigor. W trakcie blokowania wciśnij klawisz ataku. W trakcie blokowania. Dobra, to zobaczmy. Okej, zapiszmy. Yo. Mm, chodźmy dalej. To może coś będzie fajniejszego. Na razie zostawmy tą misję z y, nogą. W tym odcinku może się tu gdzieś przejdziemy. Może jeszcze znajdziemy tą nogę gdzieś tutaj. Aj, atakuję. Dobra. A już nie biorę. I chodźmy dalej. No, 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 no. Poda coś by się szło. Tu coś do góry idziemy. Nie wiem, co to może być. I czy to są bandyci? Bandyci. Bardzo fajnie. Ło. Czekajcie. Muszę to ogarnąć pierw. Patrzcie, to, to, to jest dobre. To było fajne teraz. Eleganckie. Dobra, złoto jakieś. I jak widzimy tutaj bandyci już chcą nas atakować. Widzę, że już się tak bardziej ta gra rozpoczyna.
Tutaj mamy skrzynia. Tarcza. Tępy nóż. Opatrunki. Bardzo elegancko, wam powiem. Yy, wyposażenie. Tarcza, ta lepsza jest o wiele. Ta, o piętnaście. Zobaczmy. I jest nowa tarcza. Ładnie. Mm. Chodź tu dalej do góry. Zobaczmy, co tu w ogóle jest. To jest? To jest yy, skała. Dobra. To na razie zostawmy tą skałę. O, czekajcie. Dobra, jestem już. Musi się trochę poczekać. I tu mamy jakąś jaskinię. Co to może być? Nie wiem, sprawdźmy to. Sprawdź to. <clears throat> Sorry. I jakaś jaskinia. Zobaczmy. O, i gra została zapisana elegancko. Mm, może z łuku tu pochodźmy. Zobaczymy, co tu może jest. O, i mamy jakiś znaczek, że można, że trzeba tam iść. Zobaczmy. Tak, jest jakiś kopacz. Tutaj widzę. Pogadajmy z nim. Coś tu kopie.
Ah, so?
Dobra.
What are you doing here?
All right, great. I'm working myself into an early grave with this pickaxe here. If I had me alembic, everything'd be easier. I'd brew up a tincture and shazam! The entrance to the mine would be clear.
Where's your alembic?
In the old tunnel that I live in, I haven't the courage to go in there right now, though. Wild beasts running around in my tunnel, you see. Woo-hoo! And there's me thinking, maybe you'd have the guts, huh?
I'll get you your alembic.
Oh, really? That's, that's what?
Where do I find your tunnel?
You have to get out of the mine again. You can't miss the tunnel if you follow it. They met yes.
Dobra. Y, musimy znaleźć alembik y, kopacza. To chodźmy tam. To zobaczymy. Trzeba wyjść y, z tej jaskini i iść chyba na lewo. Tak mi się wydaje. No ale dobra. Zobaczymy, co y, przyniesie nam los i czy będzie to łatwe, łatwe zdanie znalezienie tego alembika, czy bardziej takie y, utrudniające życie. No dobra, znając się, to będzie trzeba tu iść. Południowe wejście do kopalni, tak. Południowe, mówi coś o południowym. Mhm. I zobaczmy, co będzie w, w ogóle w tej kopalni. Już są jakieś goblinki. Ło!
Fuck you, man. Ło. Tararara. Ło. <laughs> Tarczą da się bić te głupie gobliny. Dobra, chodźmy dalej. No nie no, dużo nam H P wzięły. Trzeba to po prostu oszczędzać trochę. Z dzikiem powinno być trochę łatwiej. Dzik jest trudny, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Dzik jest dziki. Pamiętajcie, dzik jest dziki i tyle. Dobra, chodźmy dalej. Do tej jaskini. Zobaczymy, co tu dalej będzie. Kilof, pierścień. I ciekawi mnie bardzo ten pierścień. Zobaczmy. Różne. Nie. Uuu. Wyposażenie. Co to w ogóle jest? Karwasze. A to już mi się... A, to już wszystko jest tutaj. Zwoje. Mhm, dobra. To już wszystko mi tu... Yy, weszło. Kolejne krwiopijce. Ajajajajaj. Uhuhu. Nie lubię krwiopijców, tak wam powiem. I atakujemy. Czemu nie plują w ogóle tym jadem? Lepsze dla nas, ale dobra. O, jest już wejście do kopalni, jak widzicie. Można iść. O, ale chyba trzeba będzie jakiś klucz. Tutaj widzę. Są drzwi, no ale chyba nie było tego czegoś. No nie? Uwaga, gobliny. Gobliny! Teraz zapiszmy. Gobliny są łatwe przecież. Na locie je zabijemy. Gdzie te nasze goblinki są? Jest pierwszy. Weźmy się za niego. A tam kolejny. Ale wolno biegną. Dobra, zginął. Ło, szaman! Nie! Ło, fuck. Fuck you. Nie możesz. Nie zabijesz mnie. Jaku tu tabu. Ło kur. What? Dobra. I opatrunek. I idziemy. Można szyb-, szybciej biegnąć. To szybciej tutaj porobimy. Chrząszcza nie zabije, nie jest taki frajer. No i to mamy kolejne. Yy, prze-, wnętrza.
Kretyk! Zaraz go zabiję. Leżeć. Fuck you, man. Kolejny kretek. Jak, jak się do niego, na, na niego rzucił. To było teraz fajne. Trochę żal kreta, ale jak zasłużył, to ma. Oj, tu mam jakiś znaczek już, czyli chyba alembik. To mi się wydawało, że to było trudniejsze trochę, że będzie, ale widzę, że prostsze niż myślałem. Dobra. Chrząszcz. Miałem nie zabijać, ale jakoś tak mnie skusił, żeby go ciachnąć. No i dobra, jak my teraz się mam tu dostać? Jakaś górka. Aha, to tu już przeskakujemy, jesteśmy u tego kolesia. Dobra.
Ah, there, there you are. Have you got the alembic?
Mam, mam.
Here's your alembic.
Ha! It won't take me long, and kablooey! Right, now you've got the tincture, so I'll...
Dobra.
Oh, no, no, sorry. <laughs> You did all the work, see... Ah!
Musisz się trochę zabawić, a muszę pozbyć się gruzów. Normalnie. Co teraz? Wow, zapiszmy grę. Tak, nadpisz i... Yy, do jaskini. Dobra. Tutaj chrząszcz. To są te potwory w jaskini. Chodźmy dalej. Zobaczmy, co tu będzie. Yy, na razie nic. Nie wiem, co ja w ogóle teraz wziąłem, nie chcąc, co coś nacisnąłem. Ale dobra, zobaczmy, co tu jest dalej. Tutaj na razie nic. A tutaj sobie będzie kopać ten koleś.
Wanna talk, eh?
Nie, nie chcę. Tutaj chyba trzeba, mogę iść. Zobaczmy, co tutaj jest. O, kretoszczur. I tu chyba dalej jest, o ile kretów. Patrzcie, wszystkie atakuje, wszystkie. Tak. Wow, chwycił się za mnie, jak za jakieś mięsko. A ten się patrzy, jakby nie wiem, co chciał uczynić. Dobra. I chodźmy dalej. Może za łuk się wezmę. Zobaczmy. O, kretoszczur. Kret. Wow, się za mnie wziął jak za jakieś mięso.
Dobra. I chodźmy dalej. Tu na razie jest pusto. Tutaj mam jakieś skrzynie. Weźmy się za tego kretoszczura pierw. Dobra. O, jest zabity. Mhm. Kolejne kretoszczurki. Ten się budzi, a ja już prawie zabijam jego kolegę. Patrzcie, dobra, podszedł do mnie. A to się to, to chyba tylko na bandytach. Na osobach żyjących. Na ludzkich, o. Tak. Dobra, i chodźmy dalej tutaj, gdzieś tutaj. Na razie jest puściutko. Ło, co to jest? Ale słabe. Poziom do tego nabiliśmy. Szybko poziom. Precyzja. Gdy celujesz z łuku, możesz przybli- przybliżyć... Nie chcę na razie tego. Ukrywanie nie chcę. Zapał, normalne życie nie chcę. Duch walki. O, i dobra. To na razie będę robić. Chodźmy dalej. Chrząszcze, nie lubię was już. Miałem was nie zabijać, ale was zabiję znowu. A tych nie zabiję. Zobaczmy, co jest tutaj. Może coś ciekawego będzie. Tutaj. Co to jest? O, to jest korzeń taki. Taki duży. Tutaj może coś będzie. Tu na razie nic nie ma. Mm-mm. Może tu coś będzie. Bo na razie nic nie ma. O, tu są kolejne, no. Ten się tam budzi. Co on tam robi? Boże. Co on chciał chrząszcza, jeśli nic chrząszcza. Bo cię wychrząszczy. Dobra. Idzie dalej Bezi. Diego, a ja Bezi. Pomyliło mi się. Po prostu z innymi gotikami. A, dobra. Nie chce mi się go łapać. Tu jakiegoś demona. Znaczy nie demona takiego prawdziwego, tylko jakiś taki grzyb taki był. Tego. Dobra. No i elegancko wam powiem, tak. Dobra, tam później jeszcze chyba skończymy na tym odcinek. Naprawdę. Nie wiedziałem, że taka jaskinia będzie. Myślałem, że robimy sobie zadan- zadanka. A tutaj takie rzeczy. O, kolejne szczurki. Kreto szczurki, nie szczurki. Okej, dobra. O, jakaś skrzynia. Ło, hełm! Weź wszystko. Ło, hełm mamy. <laughs> Fajnie. Może coś jeszcze będzie.
Trzeba wszystko to obczaić, ponieważ może coś jeszcze lepszego znajdziemy. Czekajcie. Coś jeszcze lepszego. Niemożliwe. Ale na razie tu nic nie mamy. I trzeba tu przejść. Nie wiem, co trzeba zrobić. Tu mamy do przejścia. No ale pójdziemy dalej. W głąb. Oczywiście. No i fajnie, mamy nową... Nowy hełm. A co tutaj? A co tu znajdziemy? Na razie gówno. Takie. Wow! Jeb! Jeb z dzidy. Na razie to tak, ona nic nie robi, ale szkielet! O kurcze! Zapomniałem wam to powiedzieć. Byłem zaszokowany tym, że w ogóle szkielet będzie tutaj. I co to jest? Zdobyty przedmiot zniszczone, zniszczona szkatułka. Zaczekajcie. I już widzę kretoszczurki. Patrzcie tylko, ile kret-, kretów. Ile kretów, normalnie. Odejdź ode mnie. Kret. I wbijamy. Pół, ale rzeźnia kretów. Wszystkie by nas ugryzły, to by byłoby już po nas. Ale na razie tam mało H P nam biorą. What the fuck, gincie. Okej. Tutaj jeszcze weźmy sobie i okej. I chodźmy dalej. Rumowisko. Kolejne. A to, a to, a to. Zapiszmy sobie grę. I zobaczmy, co tu jest dalej. Trzeba chyba skoczyć. Ło! I skrzynia jakaś. Ło! Sto strzał! Nie musimy zbierać. Mamy... Jak się mówi, zapasy. Kolejna skrzynia. Ło! Też nawet. Dużo. Chrząszcza nie będziemy zabijać. I tutaj mamy jakieś drzwi. Co to może być? Zapiszmy sobie. O! Murda! To tu przyszliśmy. Nie widziałem nawet.
Aha, there you are again.
Got the mead yet?
No ja mam ten miód. Dobra, przez miód.
I've got the mead.
Ah, good for something you are.
Okej, nie wiesz, aby jak można przedostać się przez ten most? Ale dobra! Na razie.
Came here by boat, did you?
How did you know that?
Dartan has cut off the bridge to the north, and the pass in the south is buried under a landslide.
Jaka brzydka.
So if you can't swim across the Silver Lake, a boat is the only possibility.
Ale dobra! Na tym skończymy odcinek. W kolejnym odcinku pogadamy z nią. Dokończymy rozmowę z... Yy, Murdą. No i dobra, ten odcinek pojawi się jakoś chyba... Dzisiaj jest niedziela, to pojawi się w... Nie, dzisiaj sobota, to pojawi się jutro, czyli w niedzielę. Dla was to będzie dzisiaj, ponieważ wy to zobaczycie w niedzielę. Dla mnie to jest wczoraj. No, na razie.